Dzisiaj będę udawał biedaka i będziemy prosić, słuchajcie, youtuberów o najlepsze pety oraz być może uda nam się zdobyć, słuchajcie, Titanic Jolly Cata, moi drodzy. W każdym razie, cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Robi, słuchajcie, no i dzisiaj wyglądam jak taki prawdziwy nubek, co nie? W sensie taki prawdziwy biedak, zobaczcie na takie ubranka. I słuchajcie, dzisiaj będziemy szukać youtuberów i słuchajcie, będziemy prosić ich o, moi drodzy, Titanic Jolly Cat. Nie wiem, słuchajcie, czy to się uda, czy to się nie uda, w każdym razie, moi drodzy, będziemy próbować, w każdym razie pamiętajcie, aby zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i obejrzeć koniecznie ten odcinek do końca, słuchajcie, ponieważ coś mi mówi, że może się naprawdę udać go zdobyć. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, aby koniecznie wpaść na Discorda, Instagrama, grupę w Robloxie, słuchajcie, tutaj są takie bardzo fajne koszulki, no i nie będziecie wyglądać tak jak ja, tylko słuchajcie, w takiej porządnej koszulce będziecie wtedy. W każdym razie, moi drodzy, lecimy sobie szukać youtuberów i zobaczymy, słuchajcie, jak wygląda nasza sytuacja, słuchajcie, spróbuję znaleźć jakiegoś youtubera i słuchajcie, będziemy go prankować i będziemy, słuchajcie, udawać biedaka. Więc, moi drodzy, czas kogoś znaleźć, zobaczymy, kogo nam się uda znaleźć. Dobra, słuchajcie, udało mi się wbić na serwer, słuchajcie, gdzie jest Mandy. Ogólnie, słuchajcie, Mandy'ego unfriendowałem, więc zobaczcie, moi drodzy, że nie jest on w ogóle moim friendem, ale moi drodzy, dzisiaj będziemy udawać właśnie biedaka i poprosimy go, słuchajcie, o to, żeby nam pomógł, bo to wygląda jak taki prawdziwy biedak. I moi drodzy, zobaczcie, on ma w ogóle Titanic Cata, co jest grane? Ej, czy wy to widzicie? On ma Titanic Cata, co jest grane? Co jest do jasnej, ciasnej grane? Zobaczcie, moi drodzy, pierwszy raz widzę tego peta na żywo, co jest grane, ej? Dobra, słuchajcie, zobaczcie, on tam chodzi, moi drodzy, ale okej, żeby nie było, że mam odblokowane te strefy, słuchajcie, to pobędę na razie tutaj, słuchajcie, i napiszemy do niego w ogóle, słuchajcie, i dobra, napiszę w takim razie, siema Mandy, ja fan, please pomóż, ja nubek i biedak. Słuchajcie, ogólnie będziemy udawać, słuchajcie, no nie wiem, takiego dziesięciolatka trochę i moi drodzy, że niby ja to nie ja, słuchajcie, będziemy z błędami pisać i w ogóle. Okej, zobaczcie, Mandy napisał znak zapytania. I zobaczcie, on sobie tutaj chodzi w ogóle z tym Titanikiem. Zobaczcie, no ej, to nie jest fair, że on jest na górze, jestem na dole. Dobra, słuchajcie, napiszemy, no po prostu, no please daj peta, ja fan, subuję cię od 15 lat. Z tego, że chyba, okej, dobra, zakreskowało mi, dobra, piszę daj peta. No mógłby naprawdę chociaż zejść z tego, no to jest po prostu, no nie wiem, no to jest po prostu jakiś no brak szacunku już naprawdę. O, zobaczcie, dał mi trade'a, ej, może nam go da, ej. Byłoby zbyt grube, zobaczcie, moi drodzy. Okej, dobra, zobaczcie, moi drodzy. O, dobra, moi drodzy, zobaczmy w takim razie, no, ej, no on mi daje, no ej, to słaby pet, no ej, czemu on mi daje słabego peta takiego, no nie, no, ej, to jest taki pet, żeby po prostu dał mu spokój chyba, no nie no, ale <laughs> Mandy, no gdzie on jest, zobaczcie. Czemu masz nick jak Jeremi? A to ci, bo ja go unfriendowałem. Czemu ja mam nick jak Jeremi? No bo to ja, Jeremi, twój kolega, straciłem wszystko, please pomóż. No bo czekajcie, zobaczymy, to jest głupie i zobaczymy wszyscy Mandy, ja fan, a jestem zwykłym biedakiem. On napisał, ja mam go w znaj. A ups, moi drodzy, przypał, no trudno. Pomóż, please, no serio, ja, naprawdę, Mandy, zobaczcie, on ma, tata, zobaczcie, on mi nie wierzy nawet, a ludzie chcą z nim screenshoty, no nie. Nawet pisze źle, no, jeju, Mandy, serio, proszę, pomóż Jestem biedak, nic nie mam. On ma dosłownie wszystko w tej grze. Naprawdę, moi drodzy, zobaczcie, no po prostu zobaczcie tego kota. Widziałem, że masz. A to, a bo tam jest tablica, słuchajcie. A, to trudno, ale... Ej, Mandy, serio, to ja, Jeremi. Jestem z altkonta, pomóż, proszę. Nie, słuchajcie, jak on teraz, proszę pana, żeby mi pomógł cokolwiek, zobaczcie. On ma dosłownie, no zobaczcie te pety, no, ekskluzyw mentalnie podpisane. A ja jestem królem. No, w sumie, moi drodzy, z tym kotem to takim trochę królem jest, dobra, ale no, jeju, on mi nie wierzy, słuchajcie, co ja mam zrobić, jak on mi nie wierzy? W sensie, Mandy, proszę cię, please, serio, to ja. Ale teraz zobaczcie, teraz wszyscy będą prosić jego podpisanie petów. O, zobaczcie, dał nam trade'a, może to serio jestem, zobaczcie, ej, proszę, naprawdę, słuchajcie, uda nam się teraz. Okej, zobaczcie, Mandy nam daje Scary Corgi podpisanego. Ej, zobaczcie, a może jak ładnie poprosimy, to da nam huge peta. Ej, zobaczcie, moi drodzy, chyba w ogóle, Mandy chyba wierzył, że to naprawdę jestem ja, bo w sensie, no, dał nam ekskluzywa, ale niech on nie odlatuje, Mandy, czekaj, nie! Mandy, nie let! Please, Mandy, nie odlatuj! Dawaj! Za mną! Okej, on chce, żebym szedł za nim! Okej, moi drodzy, jakby spoko, on chce, żeby gdzieś iść za nim, słuchajcie, ale jestem bardzo ciekaw, dokąd on nas prowadzi, więc o, zobaczcie, idzie tam, okej, spoko. Spoko, moi drodzy, idzie tutaj, idzie tutaj, idzie tutaj, dobra, słuchajcie, dokąd on nas prowadzi, to nie mam bladego pojęcia, ale okej, i jesteśmy teraz tutaj, no dobra, ale co teraz? Napiszemy mu Mandy, ej, ale huge'a też daj. Czyli nie jesteś noob, jak tu. O nie, słuchajcie, straciłem się, bo doszedłem tutaj, czy jestem noobem, czy mam to odblokowane, nie, ej, ale <laughs> czekajcie, zapytamy się. Ej, Mandy, please huge'a. No serio, słuchajcie, no mogę być bogaty i serio być biedakiem. Nie wiem w sumie, co ja gadam, ale no naprawdę, to jedno nie wyklucza drugiego. Mandy, please huge'a. O, zobaczcie, mamy trade'a. Zobaczcie, może coś dostaniemy, słuchajcie. Ło, to! Ej, a co jest? Co jest? Czy wy to widzicie? Ej, a, huge scare. Ej, czy wy to widzieliście, moi drodzy, co było w tym trade'zie? Czy wy to widzieliście? To? O, teraz. Dobra, słuchajcie, o teraz, teraz, teraz. O, zobaczcie, o, czekajcie, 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 ready. O, jest, udało się. Słuchajcie, no nie ma ready, o nie, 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 nie. O nie, zniknął już, no nie. Czekajcie, ej, Mandy, a jest taki fajny, co ma 4 znaki zapytania. Jest taki fajny, co ma 4 znaki, <laughs> może słuchajcie, ej, gdybyśmy dostali Titanica. Nie znam takiego. No ale był. Przed chwilą był. Przed chwilą był naprawdę, no przecież widzieliście go. O, tak, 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 tak. O, kurczę, no nie. Ej, to jest bait, to jest niemiłe, no on właśnie ten. Tak, ten, tak, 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 dokładnie on. To jakiś, co? Jakiś mały pet? Że co, słuchajcie? Ale dobra, no to on jest serio spoko, w sensie naprawdę, on był, a, ej, zobacz, on, ej, co jest gra? On nam w ogóle daje 3 pety, co jest? Ej, jakby, aha, 3 huge pety, spoko jakby, no, on już nie akceptuje, no ej, czy on nas bejtuje? Mandy, please, nie bejtuj. Napisz, co lubi Jeremi. Ej, kurczę, co lubi Jeremi? Ej, jakby, serio, co lubi Jeremi?
Co może, no, Boże, nie mam pojęcia. Kurczę, no, co lubi Jeremi? Ej, byłem kiedyś z Mendim na burgerze, dobra, burgera z... O wiem, płynnym cheddarem. On chyba będzie wiedział, o co chodzi. Ej, to już serio jestem ja jakby. Okej, fajnie, fajnie. No to serio, no. Ej, no, akurat serio. Serio. A wiem, jeszcze znam takiego jednego peta, który lubi na pewno burgera z płynnym cheddarem i ma 4 znaki zapytania. Tylko Jeremi będzie znał odpowiedź. No właśnie, powiedz, gdzie był ten burger? A, w Gdańsku. On był w Gdańsku jedzony. Akurat, no serio, taka ciekawostka. Ale dobra, nieważne. On był jedzony w Gdańsku, no tak. A restauracja? Ej, dobra, słuchajcie, będziemy tutaj robić lokowanie W I T J. O, on będzie wiedział, o co chodzi. O, dobra, przeszedłem to jest, zobaczcie, <laughs> przeszedłem weryfikację i to jest dobre. To jest dobre, moi drodzy, to jest dobre, naprawdę. Ej, zobaczcie, moi drodzy, czy my mamy właśnie Huge Hellrocka, kolejnego złotego Huge Hellrocka i do tego Huge Scary Cata? Są jakby, gdzie jest Mandy w ogóle? Zobaczcie, musimy go trochę podziękować w ogóle. Ej, słuchajcie, a może jakbyśmy go ładniej poprosili tego Titanica? Zaraz zobaczymy. Ej, zobaczcie, Mandy dalej ma trade'a do nas, co jest grane? Ej, Titanica! Ej, ja go nie chcę, nie, nie, moi drodzy, nie, nie, ja się boję, nie, ja się go po prostu boję, tego Titanica. Chcesz? Nie! Ej, czy my właśnie dostaliśmy sprawę, dostaliśmy Titanic Jolly Cata? Nie, ja nie chcę. Boję się, że go stracę, nie. Boję się, że go stracę, słuchajcie, nie, jeszcze, ja, słuchajcie, jakby ja te pety oddaję teraz Mandy'emu, słuchajcie, nie ma bata. Ja, o, widzi, on to zaakceptował, nie, słuchajcie, ja się boję, tego w życiu nie wezmę, moi drodzy, ja się boję, że ja to stracę i później będzie na mnie. Nie, moi drodzy, ja to wszystko oddaję, słuchajcie, ja nie mam psychy po prostu mieć tego peta w eku, słuchajcie. On jest tyle wart i mam, jakby pomyślał, że Mandy jakby miał przeze mnie go stracić, czy nie wiem, coś by się stało nagle z moim kontem, cokolwiek by się stało, wywaliłby mi korki w domu, prądu bym nie miał, nie wiem. I po prostu, moi drodzy, ten Titanic Cat by przepadł, słuchajcie, to po prostu bym nie wiem, co bym zrobił, więc ja się go boję, słuchajcie. Ogólnie to dzięki wielkie Mandy, podziękujemy w ogóle Mandy'emu. Dzięki wielkie Mandy za pomoc. W ogóle, słuchajcie, ten pet jest naprawdę, słuchajcie, wiecie co ja sobie zrobię może z nim zdjęcie, <laughs> wiecie, to jest dziwne w ogóle. Ale dobra, ja sobie z nim zrobię zdjęcie. Więc, moi drodzy, w sumie dziękuję bardzo Mandy'emu, słuchajcie, dał nam pety, naprawdę, słuchajcie, wielkie dzięki dla niego, słuchajcie, ponieważ to zaufał nam, pomógł nam potrzebie, moi drodzy, ale bez jaj, autentycznie, pierwszy raz tego peta, napiszcie w ogóle, czy kiedykolwiek go widzieliście. Wygląda on, słuchajcie, odjazdowo, więc zobaczcie, ludzie przyszli nawet łot, więc elo, moi drodzy, dzięki, cześć.